Tam, tam, tadadam, tadadam, tam, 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 tadadam, tadadam, tam, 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 tadadam, tam, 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 tadadam, tam, tam. To nie tak leciało. Siema, z tej strony Spox_2. Słuchajcie, udało się. Mamy praktycznie 50 tysięcy subów. Mówię praktycznie, bo w momencie nagrywania tego materiału jest piątek i brakuje nam kilkadziesiąt osób. Ale myślę, że w momencie publikacji te 5 dych już pyknie. Także można oficjalnie uznać, że w końcu po ponad roku ciężkiej pracy udało się wbić pewien określony poziom, gdzie jestem z tego bardzo, ale to bardzo zadowolony. Uff, powiem wam, było ciężko. Niejednokrotnie jeździłem do firmy, nagrywałem materiały po nocy, składanie materiałów na dniu, w nocy, przyjeżdżanie 12 tak samo w dzień, czy kurde w nocy, już mi się myli, nie wiem co mówię. Wysyłanie filmów do 3 rano, wstawanie 6 rano, edytowanie czegoś tam. Masa tego była. Masa, przede wszystkim masa, masa, jeszcze raz masa. Dlatego z tego chyba wyszło polamasowe, bo po prostu nie wiem, jak to można inaczej powiedzieć. A dzisiaj będzie kolejny nowy temat. Skoro mamy 50 tysięcy subów, to myślę, że najwyższy czas na to, żebyśmy parę nowych rzeczy w firmie zmienili, pokazali też parę rzeczy. I pierwszym tematem, który chcę zrobić na już, to jest zmiana tego fotela. Ogólnie sytuacja była taka, że na materiałach pierwszych, w których w ogóle coś mówię, siedzę w takim czarno-białym fotelu. On był w miarę wygodny, spoko, kosztował 300 zł na Allegro. No i miałem go może rok. Po roku zaczął się już bujać na boki, kiwać, coś tam było nie tak z podstawą, z trzymaniem tego. Akurat pojechałem gdzieś w teren, przyszedł do mnie mój znajomy, siadł sobie tutaj, gdzie ja siedzę, odchylił się do tyłu, wiecie o co chodzi, nie? Odchylił się o tutaj centralnie, tak? I nagle ten cały fotel się urwał i on z tą podstawą poleciał do tyłu i głową walnął tutaj. Dobrze, że gość żyje. Pozdro, Zygmunt. Także od tamtego czasu sobie pożyczyłem ten fotel, oddam niebawem. A w tym momencie, z uwagi na to, że jest nas już 50 tysięcy, poszliśmy o krok do przodu i zainwestowałem w fotel gamingowy Diablo Chairs. I powiem wam, że zaraz dokonuję demontażu paczki, szybko go złożę, siadam i powiem wam, jak dokładnie będzie, bo historia była taka, że moja córka, która ma teraz 7 lat, poszła do przedszkola, nie miała biurka, nie miała fotela, no i cały czas było tak, że tata, tata, kup fotel. A z uwagi na to, że ona ogląda na YouTubie taką Sarę, dziewczynkę, która tam nagrywa różne tematy dla dzieci w jej wieku, ma też oczywiście ten fotel Diablo Chairs, no to moja córka to zobaczyła i cały czas tata, tata, chcę mieć fotel diabła i tak dalej, i tak dalej. No to pojechaliśmy zobaczyć do Media Expertu, jak to w ogóle wygląda. Usiedliśmy w tym fotelu, no i mówię, kurde, ale to jest wygodne. Ma tutaj poduszkę na lędźwie, ma tam tutaj szyję, bardzo fajne. Oczywiście cena nie jest taka niska, typu 300 zł, tylko tam wychodzi te 800 czy tam 900 zł, ale mimo wszystko wsiada się w to i jest bardzo, ale to bardzo konkretny temat.
Także za chwilę przechodzimy na to, co jest tam, czyli to, czego wy nie widzicie, czyli takie mega wielkie pudło, mega ciężkie. I już mogę teraz na wstępie powiedzieć, że przez to, że on jest tak ciężki, te pudło, to już myślę, że to jakościowo będzie dobry produkt. A jak już złożę ten fotel, siadamy tutaj i robimy Xboxa One X po burzy. Sprzęt jest martwy, tak samo jak w przypadku tej konsoli PS4 po burzy. Piorun walnął w dach, poszło przez router i router przez LAN spalił tą konsolę. Także rozpoczynamy nowy materiał i lecimy. No i słuchajcie, to jest ten właśnie karton. W nim siedzi fotel i za chwilę to rozbieramy, szybko składamy. I mam nadzieję, że on będzie bardzo wygodny i będzie mi usprawniał pracę, bo mimo wszystko wiecie, jeżeli pracuje się po 8-10 godzin dziennie w pracy siedzącej, jednak ta pozycja jest dosyć istotna i nie możemy sobie pozwalać na to, żeby nam się męczył kręgosłup. Tak samo jest z monitorem. Lepiej zainwestować w lepszy monitor, niech on nam wyświetla normalne kolory, bo to potem niestety oddziałuje na nasze ciało, także lepiej inwestować w siebie. I to jest Diablo Chairs X-Horn 2.0 wersja King. Dobra, otwieramy to. Ale to jest wielkie. Ja powinienem mieć serwis 100 metrów, żeby to otwierać. Jest podstawa, ale wielka. I tak, wyciągamy po kolei. Podstawa, poduszka. To jest, kurczę, fajne, wygodne, miękkie. Podoba mi się to. I jest całe nie siedzisko, tylko to, na czym plecy opieramy. Ale to jest duże. Wow. Kurde, bez kitu. To wygląda bajerancko. Naprawdę klasa gamingowa foteli to jest jednak coś, nawet wiecie, tu w dotyku czuć, że to jest lepsze niż taki właśnie fotel za typowe 300. Ja tu wam powiem, że się nieźle nagimnastykuję. Instrukcje jakieś, manuale. Chodź tu do mnie. Jakie to jest duże. Nie spodziewałem się tak wielkiej podstawy. Kurde. Podłokietniki. Cały ten mechanizm do obniżania, podwyżania. Co my tu jeszcze mamy? Diablo Chairs. Naklejki dla ludzi, którzy chcieliby sobie nakleić w dowolnym miejscu. Mamy jeszcze opaskę. Jest Diablo. Mi się podoba. I ostatnia rzecz. Smycz na klucze, na cokolwiek. Dla każdego coś dobrego. Fajne. I ten karton stąd out. Jaki ciężki tłok. Kółeczko jakie duże. Kurde. I co my tu mamy? Ktoś nie ma rękawic, może sobie założyć rękawiczki sygnowane napisem Diablo.
Chairs. No, fajne. Zobaczymy, czy one mi będą pomagały, czy przeszkadzały, czy lepiej sobie założyć moje serwisowe. Dobra, mam instrukcję obsługi. Dwa wkręty, dwie zaślepki, śrubokręt i instrukcja. Mam nadzieję, że będą obrazki. Kurde, fotel składa się w prostych 12 krokach. Zobaczymy, czy będą proste. Co robimy najpierw? Najpierw musimy połączyć podstawę dolną z plecami i musimy odkręcić śruby. Dobra, i teraz tak. To, ale to jest ciężkie. Ja schudnę, jak dam radę to wszystko złożyć. Śrubokręt. Odkręcamy te śruby boczne. Ale dokręcone. Człowiek musi pójść na siłownię. Słowo daję. Druga strona. O, i z tyłu jest fajny napis. X-Horn. Fajne. Ale naprawdę ta skóra jest, kurde, fajna. I przykręcamy. I to sobie musimy tutaj trafić. Dokręcimy to sobie na te 50%. Teraz ta strona. O człowieku. Naprawdę to nie jest lekki temat do zrobienia. No i teraz czas na czwartą śrubę. Chyba jestem trochę czerwony. Chyba trochę. A jak chcecie się pośmiać, zobaczcie sobie film u mnie na kanale, który był wypuszczony w roku 2013. Tam widać, jaki byłem gruby i jaki byłem młody. Porównanie będzie od razu widoczne, gołym okiem. Ale wtedy nie miałem problemów z tarczycą, a przez to wyglądam jak wyglądam i ciężko nad tym walczyć. Ciekawe, ile w ogóle czasu będę składał cały fotel. Na sam koniec dam wam taką informację, ile mi zeszło. Dociągnięte na full. Teraz maskownica. Maskownice mamy dwie. Czy one się czymś różnią? Nie, nie mają napisu LP, więc można je dowolnie montować. Tylko tutaj trzeba wkręcić te śruby, które były w zestawie. Wiecie co, żeby z tym się tak nie męczyć, ja ten fotel tutaj położę na boku. I teraz można powiedzieć, że da się to wkręcić w komfortowych warunkach. Poszło. Mocujemy zaślepkę. Siedzi. Teraz druga strona. Jeszcze z trzy obroty i będzie. O, tu mamy kolejne śruby do odkręcania. Dobra, lecimy. Ale to wszystko naprawdę solidnie trzyma. Tutaj zakładam, że nie będzie czegoś takiego jak z tamtym fotelem z Allegro za 300 zł, że mi się coś wyrwie, bo patrząc na to, z jakich to jest metali zrobione i ile to waży, to jest naprawdę solidny kawałek metalu.
I ostatnia śruba. Come on, bo mnie wykończysz. O, jest nawet data 2021-05, produkcja z maja tego roku. I tu jaki fajny napis. The devil's in the details. I co mówi nasz manual? Wykręć wszystko, mocuj lewą, prawą stronę. No dobra. Mamy oznaczenie L, czyli left. Skręca się chyba lepiej niż wykręca. Obyś ty był wart tego skręcania i tego wszystkiego. I żebyś mi wynagrodził to w komforcie. Diable czerwony, wcielony, czy jaki tam. Wkręcone mocowania boczne. Teraz ta dolna podstawa. Mam nadzieję, że za 5 minut skończę. Teraz w podstawę dolną wstawiamy tłok. Dobra. To tu. I teraz to tu. Jak się kręci? Równo? Równo. I aplikujemy kółka. Jedno, drugie, trzecie, czwarte i piąte. Dajemy go na nogi. Czy tam na kółka. Wszystko zrobiłem? Jeszcze sprawdzę. To, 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 to. Mamy to. O kurde, ile on waży! Powiem wam tak. On jest tak ciężki, że ja jestem przezmęczony. Została nam jeszcze ta poduszka. Uff. Lecimy. I to się montuje tutaj. Coś takiego chyba, tak? Siądźmy sobie na nim, tak wiecie, żeby tam wszystko dopasowało się. Jak się siedzi? Muszę sobie ustawić jakąś pozycję pode mnie. O. Powiem wam, że wyglądam taki Devil Spox 2. Rogi mam. Ale dziwne. O kurde. Zmęczyłem się. Autentycznie. Uff, jestem tak zrąbany, że nie mam nawet siły na to, żeby tak sobie, żeby się, wiecie, nim podelektować. Ale już teraz czuję, że wygodnie się w nim siedzi. A najgorsze w tym wszystkim jest jeszcze to, że tam mam Xboxa One X, który jest martwy po burzy i trzeba go zacząć za chwilę robić. Dobra, tamten fotel wyjeżdża, wstawiamy ten, zobaczymy, czy ja się w ogóle tam zmieszczę, bo tutaj jest bardzo mało miejsca. I zaczynamy naprawę. Uff. Jeszcze teraz sobie na tym siądę. On jest całkowicie inny, wiecie, siada się, jest w miarę miękki tutaj, no ale tamten jest o wiele bardziej komfortowy. Ten się już buja.
I najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że ciężka praca popłaca i dzięki temu, że cały czas możemy się rozwijać, stać nas potem na coraz to lepsze rzeczy. W tym momencie fotel zmieniamy, za chwilę wjeżdża do firmy odciąg oparów, dzięki któremu będziemy mogli pracować i podczas pracy cały ten dym, syf i tak dalej, ten nagar, który jest w powietrzu, będzie połykany przez ten odciąg. Także wszystko do przodu. Powoli, powoli, ale do przodu. A i patrzę taką jedną rzecz. Nagrywam od godziny, więc cały fotel złożyłem w okolicy 40 minut, może 45. Myślę, że czas nie najgorszy. Jeżeli składaliście ten fotel w wersji King, dajcie znać w komentarzu, jaki czas mieliście z tego składania, bo to też ciekawe. Nie no kurde, ten fotel daje tutaj niezły kontrast, wow! Autentycznie o wiele lepiej się siedzi, to bez dwóch zdań. No i tak śmiechem, żartem jest taki, wiecie, pokazowy, jakby nie patrzeć, bo te czerwone rogi, czarne, tak samo wykończenia. Fajnie to wygląda przy kamerze. Jest kontrast, podoba mi się to. Ten fotel ogólnie ma też ten taki plus, że tutaj, gdzie opieramy łokcie, to wszystko jest regulowane. O tym mowa. Możemy sobie to przesunąć przód, tył. Możemy to obniżyć, podwyżyć. I wtedy w razie czego mogę sobie dosunąć fotel i jest git. Powiem wam, że będę musiał się przyzwyczaić do tej nowej pozycji, bo on jest taki, no wiecie, inaczej się siedzi, ale już mi się podoba. Także widzicie, jak ktoś ma trochę więcej kasy, polecam coś takiego, bo to jest naprawdę, jakby nie patrzeć, dobre. Za jakość trzeba płacić i trzeba mieć to na uwadze, bo wiecie, jeżeli taki fotel by kosztował 300, to każdy by go kupował. Tak samo jest z autami typu Ferrari. Jakby Ferrari kosztowało 100 tysięcy złotych, to tych Ferrari byśmy mieli na ulicy od cholery. A chodzi właśnie w tym wszystkim o to, żeby produkty premium były troszeczkę zawsze droższe i po to, żeby je mieli tak naprawdę nieliczni. No taki mamy świat, tak to działa, tak działa ten system. Także jakbyście chcieli kupić taki fotel, macie link pod filmem, skorzystajcie z niego i to byłoby na tyle. Za jakiś czas na pewno jeszcze wspomnę o tym fotelu, powiem, jak mi się w nim siedzi za jakieś 2-3 tygodnie. Zobaczymy, jak on będzie do mnie dopasowany, w zasadzie jak ja się do niego dopasuję, bo mimo wszystko na początku, pomimo że jest bardzo wygodnie, to taka pozycja jest, wiecie, ten zagłówek sobie muszę dostosować, może to też wszystko musi się bardziej ubić. O, teraz sobie to na lędźwie podniosłem do góry. Już jest wygodniej. Czyli widzicie, trzeba sobie jednak go ustawić pod siebie, trzeba na to czasu. Ale fajnie. To mi się podoba. Bez kitu. I teraz, nie przedłużając, przechodzimy do naprawy tego Xboxa. Rozbieram go do płyty i robimy pomiary. A i ściągamy te rękawiczki, bo już się do nich przyzwyczaiłem. Czyli ten materiał nie jest wcale taki zły. Ale na potrzeby napraw elektroniki pozwólcie, że użyję moich rękawic ESD. I dobra, tu mamy naszą płytę główną z Xboxa One X. Robimy pomiar.
Klient zgłosił, że spaliło ten router, poszło polanie. I spójrzmy na dzień dobry, czy coś widać po pinach od LAN-u. Czy nie są przypalone. No tutaj jest miodzio, nie ma nic. W takim układzie odpalamy miernik i mierzymy okolice układu od LAN-u, bo jeżeli walnęło i spaliło komuś router, to niemal pewne jest to, że spaliło albo kondensatory sekcji zasilania LAN-u, albo sam układ od LAN-u, ten HM8111 coś tam. Miernik mamy, ustawiamy na brzęczyk i w tym miejscu mamy układ U28, jest to nasz Realtek, układ od LAN-u. I zmierzmy sobie rezystancję względem masy na tej nodze kondensatora. Mamy zwarcie na drugiej nodze kondensatora 1,2 ohma, czyli ten kondensator jest zwarty. A szansa, że to faktycznie on jest uwalony, jest mało realna, ale zawsze jest. Na dzień dobry demontujemy układ od LAN-u. Hot w rękę i lecimy. I grzejemy to. Sugon ma tyle mocy w tym nadmuchu, że po prostu nie mogę się do tego przyzwyczaić. Widzieliście, jak ten topnik uciekał na lewo, na prawo. Naprawdę jest moc. Ale zmieniłem sobie teraz nadmuch na 70, temperatura 500 i grzejemy. Oczywiście płyta główna z Xboxa One X jest mega gruba, wielowarstwowa. Wszystko wymaga długiego nagrzewania. Grzeje, grzeje i dogrzać nie mogę. Te piny już pływają, zobaczcie. Jeszcze chwila. I już zaczyna tańczyć. Pyk, podnosimy. Stary układ na bok, zbieramy cyna. I często pytacie w komentarzach, jakiej temperatury używam do grotów. Oczywiście jedyna słuszna 350, bo dla lutownic JBC jest to jak najbardziej akceptowalna. I patrzcie, przykładam, ciągnę sobie, pyk i idzie. To polamasowe może nie puścić, ale wątpię w to szczerze. Przykładam, chwilę czekam i zobaczcie. I żeby była jasność, ta płyta jest naprawdę mega gruba. Kto ją lutował, ten wie, że mówię prawdę. Jest to taka fransa, że posprzątajmy.
Od razu ładniej. I znowu mierzymy ten kondensator. Będzie zwarcie czy nie? No i zobaczcie. Nie ma zwarcia. Zaraz się okaże, że wymiana jednego układu i konsola ruszy. Kto wie. To byłoby piękne. Dajemy teraz trochę topnika, mojej pasty lutowniczej. Bo po co mam grzać znowu tą płytę tyle czasu, jak możemy sobie obniżyć proces montażu za pomocą pasty lutowniczej. I teraz użyję grotu z końcówką 0,1 mm. I zobaczcie, że on da radę nanieść cynę. Idzie, nie? Z polem masowym na pewno sobie nie poradzi. Nie liczyłbym na to, ale te tematy tutaj jak najbardziej realizuję. Ale zobaczmy. Coś tam walczy, ale jest mu mega ciężko. Ale mimo wszystko i tak klei. Zobaczcie. To jest wręcz niebywałe. I taki mały grot. Pokażę wam różnicę. To jest patyczek, a to jest grot, końcówka. I teraz znowu nagrzewamy laminat i wstawiam drugi układ, sprawny oczywiście. I zobaczcie, co się dzieje. Przez to, że jest pasta lutownicza, która dochodzi do rozpływu przy 138 stopniach, nagrzewam to wszystko chwilkę i to już pracuje. Patrzcie. To jest mega. Cyna zastyga powoli. Dodajemy topnika i oblutowujemy. I przez to, że ta płyta jest jeszcze bardzo ciepła, to jestem w stanie oblutować te piny, bo standardowo na zimnej płycie ten grot w życiu Romana tego nie zrobi. Ale trzeba mieć na uwadze, że on nie ma tego robić na zimnej płycie, bo to nie o to w tym chodzi. No pięknie sobie poradziło. I znowu druk, szczotka i lecimy. Jeszcze szczoteczką sobie doczyścimy z tej strony, z tej.
No i wygląda to tak, jak powinno wyglądać. I okej, skoro mamy porządek zrobiony z układem od LAN-u, to czas pomierzyć układ od HDMI, bo wiecie, jak to jest. Skoro walnął piorun, to mogło też pójść na HDMI, mogło spalić transmitter, mogło spalić telewizor. Nie mam pojęcia, nie mierzyłem, sprawdzam. Jak kondensatory z sekcji zasilania transmitera? Nie ma zwarcia. Ta linia też nie ma. Robimy test na szybko. Jest spora szansa, że ta konsola po prostu się włączy i da obraz. To co, testujemy, nie? Może korków nie wywali. HDMI wykryło. Teraz nasz prąd. Podłączamy. Strzeliło, ale to tak zawsze jest. Ale już myślałem. Przełączamy. Słyszę po dysku twardym, że kręci, a ten wentylator też kręci. Sama się uruchomiła. Czyżby miałoby to być takie proste tym razem? Jeden układ i tyle? No nic, spróbujemy ją włączyć. No i zobaczymy. Wcześniej ona była martwa, a jeżeli nie była martwa, to włączała się na sekundę i ją odcinało, bo wiecie, jeżeli jest zwarcie głównej gałęzi zasilania transmitera, no to przetwornica główna jest przeciążona i ją odcina. A tutaj... O, jest coś! Sign you in. A gdzie jest obraz? Gdzie jest menu? A, this Xbox console is designed to automatically... Dobra. Przegrzała się konsola i się wyłączyła. Skąd takie info? Dziwne. Sparujmy pada. Co tu dużo mówić? Konsola włączyła się, daje obraz. Zobaczmy, czy wykrywa rozdzielczości poprawnie. O, 4K UHD. Wszystko jest tak, jak być powinno. Czyli w tym materiale tak naprawdę będzie w ten sposób to zrobione, że sam montaż, demontaż fotela pewnie zajął sporo czasu na filmie. Zobaczymy, jak to przytnę. A sama naprawa Xboxa to może 10 minut, bo wymieniłem w nim jeden układ od LAN-u. Działa. Oczywiście w tej konsoli wiadomo, wszystko zostanie sprawdzone jeszcze dodatkowo. Poza filmem zostanie wymieniona pasta na Thermal Grizzly i tak dalej, i tak dalej. Także jest git. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to działa. Fajnie, że idzie to do przodu. Dobra, konsolę wyłączamy. I w sumie tak, trzeba jeszcze ogarnąć konkurs sprzed tygodnia i wybrać jedną osobę. Turn off. Dobry Xbox. Zrobił mi dzień.
Zrobił mi dzień tym, że nie zawsze muszę się tyle napracować, tylko tutaj jedna prosta wymiana układu. Także spoko. Czasami na tym kanale nie musi być nie wiadomo co, tak jak drutowanie sprzed tygodnia, czy nie wiadomo co jeszcze. Zatem przechodzimy do komentarzy. A słuchajcie, odnośnie tego filmu sprzed tygodnia z tym praktykantem, tam było wiele kontrowersji, czy on ma płacić, czy nie. Oczywiście, że nie. Wiadomo, jeżeli przychodzi praktykant na praktyki, no to za niego odpowiada opiekun praktyk. To jest proste i logiczne. Tam specjalnie czasami poruszam takie tematy dosyć kontrowersyjne, bo musi być akcja, reakcja. Po to się pisze w komentarzach, żeby ten kanał mimo wszystko był stymulowany i jest to widoczne dla algorytmu YouTube'a. Dzięki temu to idzie do przodu. Dla przykładu u mnie nie jest tak, że biorę na praktyki byle kogo i przychodzi jakiś tam miglanc, siada, siedzi sobie po 8 godzin w telefonie i spędza miło czas. Nie, tak nie jest. Zanim w ogóle przyjdzie na praktyki, przychodzi do mnie najpierw na rozmowę, musimy sobie porozmawiać, pytam go, co umie, co nie. I oczywiście z automatu pierwsze pytanie, zanim w ogóle przyjdzie, czy umie lutować. Jak nigdy nie miał styczności z lutownicą, no to takiego człowieka nie przyjmuję. Jeżeli cokolwiek lutował, przychodzi na rozmowę, pogadamy i wtedy, jeżeli widać, że on jest takim materiałem, który można fajnie ulepić, oczywiście biorę go na praktyki i zaczyna jechać na płycie głównej z lutowaniem układów QFN, BGA i tak dalej, i tak dalej. I wtedy po takich praktykach ten gościu wychodzi nieco wiele mądrzejszy. A nie, że taka byle praktyka, byle czas poleciał do przodu i wiecie. To jest takie marnotrawienie czasu. Bo słuchajcie, jeżeli ja komuś poświęcam czas, to dobrze by było, żeby ta osoba też i, wiadomo, odwdzięczała się. I o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, idziemy do komentarzy. Marcin Pachowicz. Ej, ej, ale to jest praktykant. Kto go pilnował? <laughs> Rozumiem, że traktowanie jako siła robocza praktykanta to dalej standard. Przykre to, mimo jakichś 15 lat, kiedy ja byłem na praktykach. Bardziej bym cisnął gościa, który wziął chłopaka na praktyki i go nie dopilnował. Co do pytania, nie pić, nie jeść przy komputerze. Szczególnie w kryzysowych czasach, kiedy wszystko jest na wagę złota. Jak dbasz, tak masz. Folią nie obłożysz, ale możesz ruszyć głową. Słuchaj, Marcin, tutaj jak dla mnie krótko na temat, najwięcej łapek masz pod swoim komentarzem. Wygrywasz, człowieku, nagrodę w postaci spa, wysyłaj laptopa, konsolę, co byś tam nie chciał, także jak dla mnie temat jest prosty, jasny. Fajnie to napisałeś, bo wiadomo, żeby uniknąć zalania jakiegokolwiek sprzętu elektronicznego, to musimy tak naprawdę nie wykonywać tych czynności, czyli nie ma jedzenia, picia przy klawiaturze laptopa, komputera czy tam czegokolwiek. No to o to chodzi. A jeżeli wiadomo, zaczynamy jeść, grać, czy tam pić i grać, no to narażamy się zawsze na to, że przez przypadek zahaczymy łokciem, ręką, palcem, nogą, zależy jaka pozycja, no i wtedy coś się wyleje, no i jest problem. A patrząc na to, ile my sprzętów miesięcznie przyjmujemy po zalaniu, to powiem wam, że to jest ponad 40% urządzeń, jakie wpada u nas na serwis, to jest oczywiście sprzęt po zalaniu. Czy będzie kolejny konkurs? Będzie. A jakie pytanie? Nie mam pojęcia. Nawet nie miałem czasu się nad tym zastanowić. Praktykant, konsola. Co tu dać za pytanie?
W sumie wiem, słuchajcie, z okazji tego, że jest 50 tysięcy subskrybentów, napiszcie mi, jaką powinienem przyjąć taktykę na kolejny, dajmy na to, rok. Chodzi mi oczywiście o to, co zrobić na kanale, jakie filmy nagrywać, w co wchodzić, co mówić, czego nie mówić i jak robić, żeby zwiększała nam się oglądalność i żeby nam przybywało subskrybentów. Jaki macie na to swój pomysł? Najciekawszą oczywiście wypowiedź odpowiednio nagrodzę spa sprzętu. Także powoli już kończymy. Słuchajcie, jeżeli materiał się podobał, to jak zawsze łapa w górę, jeśli nie, łapa w dół. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, klikać ten dzwoneczek, pisać komentarze, bo wiecie, akcja, reakcja, algorytmy i tak dalej, i tak dalej, bo to działa. I widzimy się niebawem w następnym filmie. Był z wami Spox_2. Trzymajcie się, yo!